Witaj, Drakusie, co dziś porabiasz?
O, cześć Bucket. Witam, jestem Drakus Makus, a to jest dawno oczekiwany odcinek z bety 1.6.6.
Właśnie, ja też witam, jestem Pan Wiaderko i to jest moja perspektywa.
I dzisiaj, no, Bucket nagrywa swoją perspektywę i dzisiaj dla odmiany idziemy sobie na wyprawę. Chodź piecho.
Właśnie. A mojego piesa to już nie ma? Psa?
A ty w ogóle miałeś jakiegoś?
No, <laughs> a ty go zabiłeś, no tak. Wtedy jak ciebie zabił, że wyszedłeś z Minecrafta. Pamiętasz?
Nie, znaczy coś kojarzę, bo...
W poprzednim odcinku wyszedłem z Minecrafta. I taki śmiech.
A pomijając te ogólne nasze sprawy, to chcielibyśmy wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku.
Właśnie. Dużo prezentów na Wielkanoc, wiem, że mówię za bardzo.
Na Wielkanoc. Czy nie jest trochę za wcześnie?
Na Wielkanoc. Właśnie jest, ale... Widzisz.
Trochę tak się z lekka mi teleportujesz tutaj.
Z lekka ty mi też się troszkę z lekka teleportujesz.
To?
No.
Ten pies zresztą też. Nie wiem, co z tym zrobić ciągle.
Nie no, nawet nowy system ci nie pomógł, mi też pewnie. Bo...
No tak, bo ogólnie dzisiaj, bo od dzisiaj mamy Windowsa 10.
Dobra, a pochodnie żeśmy mieli zostawiać, czy nie?
No ja od tego momentu będę już je rozstawiał tutaj, żeby wiesz, żeby mieć drogę powrotną.
Mhm, dobrze. Nie mam nic przeciwko, tylko ten pies jakoś dziwnie się zachowuje, teleportuje się jak...
W miarę. O mnie też.
Trochę dziwnie. No tak podążam za tobą. Ty nie masz ubrania, Drakus.
Zbroi nie mam.
No ubrania no konkretnie.
Zapomniałem.
Generalnie rzecz biorąc ubrania.
O, świnie.
Ja przed chwilą zabiłem krowę z nadzieją, że będę miał mięso, ale nie.
Może...
<laughs>
No przykro mi. Przepraszam za wszelkie dźwięki.
Taka sytuacja. Wypadło coś? Wypadło.
Jeden steak.
Mi nic nie wypadło, ale wziąłem te dwa.
To troszkę opóźniony z czasem, ale wypadł.
No.
Hej, Bucket, stań tutaj.
Tak? O nie. <laughs> Nie udało ci się. Dobra, teraz ci się udało.
Żelazo!
O.
Co na tej potrawi...
Ło! Nie zlagowało się, o dziwo.
Trochę kobla.
Dziwne, teraz kopanie się nie laguje.
No.
Ej! Bucket!
No.
Czy ty to widzisz od tej o?
Tak generalnie to widzę piasek.
A ja tu widzę piasek, który tutaj się rusza na górę i w dół.
No to ja widzę w tym miejscu, tutaj mi się piasek rusza. Tu, tutaj. Tutaj.
No właśnie o tym mówię.
A. To widocznie miałem jakiegoś laga i nie widziałem, gdzie ty pokazujesz.
Ej, chyba się serwer już w miarę ogarnął.
Rozgrzał się. Nie ogar... A nie.
Nie, bo się cały czas teleportujesz.
Pies się tutaj potrzepał.
Nie no, chyba tylko my się w sumie teleportujemy, nie?
No. Czekaj, gdzie żeś zostawił ostatnią pochodnię? Tam.
Tam. Dobra, to tutaj. To tutaj teraz postawię.
Mhm.
Dobra, idziemy tutaj gdzieś.
Świnia tam jest.
No właśnie idę tutaj. Wow! Nic nie wypadło.
A więc tylko zabraliśmy komuś życie.
A. Hej, chyba ten rendering się w miarę opłacał.
Jaki rendering?
No zmiana renderingu, o Boże, chmury mam.
A, ja też mam chmury.
Chyba nie da się wyłączyć.
A gdzieś ty polas?
Idę pochodniami. Brzegiem lasu ja idę. O, czekaj, chyba cię jakoś widziałem.
Też cię widzę. Chociaż nie, to drzewo. <laughs>
Ja skaczę teraz jakby co.
Pan Wiaderko się tu rozgląda. Rozgląda, rozgląda i nie widzi nic. Żeby się nie zgubił. Dobra, tu jest ostatnia moja pochodnia.
Poczekaj. Serwer.
Teleportation.
Taka magiczna.
Mam siekierę, no właśnie. O, no. Poszedłeś w drugą stronę, ja byłem tam dalej, tam dalej.
A. O, widzę, że masz metalową siekierę.
No.
Szarowca.
No widzisz.
Dobra, ja jakby co. Będę dalej ich pochodnie rozstawiał.
O, aż 3 wypadły.
No a mi dwa w tym momencie.
Dobra. Pozwólcie owce, że was zabiorę do fryzjera.
I takie bzzz i ostrzyłeś. Dobra, trzy stejki wypadły, staki co ja miałem.
A, znowu nic nie wypadło.
Jump na Drakusa, kurde.
A. Wiesz co, teraz wcześniej miałem coś takiego we Frapsie, nie? Że jak miałem żółte i... O, czekaj, czekaj, laga mam. Że jak miałem takie nie żółte te cyferki,
No.
jak miałem żółte cyferki przed nagrywaniem, to jak włączyłem nagrywanie, to one po prostu znikały, a teraz mam je na czerwono.
O. Ja też tak mam. Ja mam tak od cały czas mam, dosłownie.
A nie.
Mieliśmy rozstawiać pochodnie, Drakus.
A, tak, racja.
Postawię tu, w najbliższym rogu.
Chociaż mam, powiem, że mamy nie najgorszą orientację w terenie.
To już mniej więcej kojarzysz, gdzie to jest?
Tak. Ło, ludzie!
Ale góry!
Nie wiedziałem, że w tej wersji coś takiego się renderuje.
A gdzieś ty poszedł już, bo nie widzę.
Jestem przy takich skałach.
Aha, dobra, i widzę węgla jest dużo bardzo.
No, ja też.
Bieda z węglem już nie będzie taka biedna.
Dobra, zaczynam to kopać.
No zanim... Jak my to teraz zaczniemy kopać, to te...
O, jesteś!
Jestem.
O!
Oho.
Przepraszam.
Taka sytuacja. Dobra, nic się nie stało. Biedny pies. Chyba dostał.
Jaki pies.
Chyba dostał piesek. A przynajmniej albo się przesłyszałem. I węgiel, i kilof się skończył. I pies mnie gryzie. Halo szatan. Halo szatan, pies mnie twój gryzie.
A, bo cię walnąłem niechcący.
Szatanizował się. Dobra. O, jeszcze zombiaka słyszę w wodzie. Dobra, gdzie tu jest zombie? No nie, jaki
Nie skacz do wody! Szybko na ląd! Idź na ląd.
głupi pies, no.
O, ludzie!
Nie widzę nic, a pies mnie chce zabić, on mnie goni szatan normalnie. Muszę go zabić, przepraszam, Drakus.
Czekaj, nie...
O, jasny gwint. Więcej mięsa, gdzie tu jest mięso?
Tutaj.
Kurde, szlak. Głupi pies. Normalnie.
Zginąłeś?
Nie, jeszcze chodzę, ale on za mną goni jak jakiś nienormalny.
Hej, chodź, chodź tu, tutaj zrobiłem... Czekaj.
No jaki typ, no i nie żyje, dobra, zabiłem ci go.
No! O, jest... No, a, dobra. Czekaj, wykop tu wyjście. A nie, tutaj jest.
<laughs>
Ile masz życia?
Połowę.
Całego?
Połowę całego, tak. Przecież nie połowę jednego.
Nie no, ale te góry są zarąbiste.
Dobra, możemy się przenieść tak generalnie, zostawiając nasze rzeczy.
Nie.
Nie?
Tylko taka wyprawka, wiesz, czasem. Ach.
Co ty robiłeś? A, węgiel kopać. Wykopać się...
Tylko wiesz, jest taki problem, że mam lekkie lagi.
Nie, nie da się.
Czekaj, zrobię włączenie i wyłączenie.
Czyli szybkie cięcie.
O, dobra, lepiej. Pomogło.
No, a kilof został zrobiony.
Oj.
Wyprodukowałem kilof.
Jakby co, mam zapasowy.
A dobra, ale już sobie zrobiłem.
Mam dwa kamienne i jeden żelazny.
Trochę kopanie się ladży, ale można żyć.
O, troszkę. Ja mam 31 węgla, nie wiem jak ty.
Ja mam 27.
27 powiadasz?
Tak, tam są jacyś wrogowie pod tym. Pod nami jest kopalnia.
Może kiedyś tu pójdziemy. A, wiem już, dlaczego mi tak ladży.
Bo są wrogowie pod spodem.
Nie, nowe tereny. No i nie kop. Ło!
No mówię, tam są wrogowie, gościu. Widzisz tam, jakie są te zbiorowisko?
Tak. Czekaj. Kurde, ile ich tam jest. Ty, może tam jest jakiś spawner.
Właśnie, mówię o tym.
Ale spawner zombie by się nam za bardzo nie przydał.
Tam jest creeper jakby co.
O Jezu, już myślałem, że kobel widzę.
Dobra, co tu zrobić?
Mam łuk.
Weź zestrzel tutaj jakiegoś creepera. Kurde.
Czekaj, ja spuszczę na niego piasek. O, super. Co ty, wszedłeś tam?
Tak, a co? Widzisz, jakie postrach siałem między wrogami? I zginął.
Jest tam jakiś spawner?
Nie, ale jest żelazo.
No to kopaj. Oj.
I już nie ma żelaza. Gravel.
No to... O Jezu, czekaj.
<laughs> Pan Wiaderko i gravel.
No.
I tu jest jakieś wejście do kolejnej kopalni, wiesz? Jeszcze głębiej.
No Jezu, czekaj, to rozstawię tu dużo pochodni. Żeby było wiadomo, że tu...
A gdzie ty jesteś, Drakus? Bo ja nie ma...
No na powierzchni.
Nie. Aha. <laughs>
Tuż nad tobą.
Tu nade mną, a no tak. Jakby co, tam jest zejście do kolejnej kopalni z gravel, jak się kończy.
Dobra. I nie ma bakieta na chwilę.
Czekaj, ja jestem, czekaj. Nie, do mnie na chwilę wszedł, bo Alan idzie do lekarza, bo może mieć zapalenie płuc, znaczy się ma.
Ajajaj. Ja nie jestem pewien, czy kiedyś miałem, bo... Zresztą nie pamiętam.
Ło!
Ja jestem już przy tych górach, jakby co.
Gdzie ty jesteś? W jakich górach? A, tu rozstawiasz pochodnie, dobra, nie ma problemu.
To wyglądają trochę jak te jaskinie tych pająków
Z DokuCrafta JJ-a?
z Władcy Pierścieni.
A, myślałem, że JJ znowu.
No nie tak.
Ja mam 50 FPS-ów w aktualnym momencie.
No ja też. O, szkielet, szkielet, szkielet. Oj.
Wungiel, wykopiemy wungla trochę.
Czekaj, bo mi też...
Mówiąc po starowiejsku, wykopiemy wungiel.
A, shit.
Wungiel wykopany.
Wiesz, że tu jest strasznie ciemno?
Gdzie? Tutaj, a no tak. I widzę, jak tu jest dużo złych ludzi. Szatanistów pełno, kurde.
O, dziękuję.
Proszę. Tam jest ktoś, też szkielet zresztą.
Oj, tam ja już wychodzę stamtąd. Tam mi szkoda. Właściwie mam wrażenie, że w ogóle nie nadchodzi noc.
Okej, dostałem ileś szczałę. Gdzie jesteś, Drakus? Gdzieś ty wyszedł?
Wyszedłem stąd.
Gdzieś ty tak daleko poszedł? Nie widzę teraz.
Wyszedłem tym drugim wyjściem.
O Jezus Maria, szkielet mnie
No fajne góry, ale zaraz będzie noc, no dobra.
szkielet mnie naparza, no.
Ja nie mam wystarczająco FPS-ów, żeby tłuc się ze szkieletami.
Ja też, ja mam 10 teraz. Dziab, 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 ale ściny diabelcze.
No, no. No i tym akcentem kończymy ten odcinek.
Jezu, szybko!
No wiem, teraz te odcinki będą chyba takie krótsze, ze względu na FPS-y.
Dobra, no to co, Drakus? No powiedz jakieś zakończenie ładne.
No komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach i życzcie nam, żebyśmy nie zginęli w drodze do domu.
Właśnie! Ty, i mi też, żeby mi FPS-y podniosły się. Bo komputer widocznie odmawia O, już jest lepiej.
Dobra, a zatem do zobaczenia, cześć, czołem, pa.
No, cześć i hej.
Wyłączyłem.